Dobry wieczór. W sumie to jeszcze dzień dobry. Pierwszy raz od dawna nagrywam się, jak jeszcze jest w miarę jasno. Także dobry wieczór to troszkę z przyzwyczajenia. Yy, pozwolicie, że dzisiaj od razu zacznę relację na żywo. Yy, jeżeli kogoś nie ma na początku, myślę, że sobie odtworzy. Więc teraz będę robić tak, że raczej będę zaczynać od razu. Kto po prostu nie, nie będzie kogoś na początku, no to będzie mógł sobie przewinąć później już po zakończeniu. Gdzieś tam mi się kotka kręci. No właśnie, ze względu na moją indolencję techniczną i bardzo skromne umiejętności, zawsze robię tak, że nagrywa, czy zawsze, prawie zawsze robię tak, że nagrywam się dodatkowo. Jeszcze z kamerki zewnętrznej robię taki backup, więc jeżeli by było tak, że coś pójdzie nie tak na relacji na żywo, a ostatnio było tak, że nie wyszła mi ta relacja yy, z różnych <laughs> powodów technicznych, dlatego jeżeli tym razem by coś poszło nie tak, będzie możliwy, możliwy do obejrzenia dodatkowy zapis kamery zewnętrznej na moim kanale YouTube'owym. Więc myślę, że zacznę. Gdzieś tu mi się kiciusia kręci. Jak zwykle ona lubi moje live'y. Jest fanką, najwierniejszą fanką moich live'ów, Kiciusia. No dobrze, dzisiaj, dzisiaj będzie sprawozdanie finansowe oraz drobne kwestie, drobne kwestie, cześć Nikodem, drobne kwestie aktywistyczne omówię. Więc przede wszystkim na początku odniosę się do tego, że zdania są podzielone. Tak samo jak w prawie każdej mojej formie aktywizmu, tak samo w formie różnych oświadczeń finansowych tu są zdania bardzo podzielone. Jedni mówią, że lepiej takich nie robić, bo coś tam, inni wręcz nalegają, żeby mówić, jak pewne fundusze się rozchodzą, co ile kosztuje. Więc skłonię się przy tym, żeby jednak co jakiś czas robić taki segment, gdzie podaję, na co przeznaczam i ile pieniędzy, ile pewne formy aktywizmu kosztują, jakie są to przedziały finansowe.
Poza tym trochę też ze względu na to, że Mariusz Ławnik z Tęczowych robi takie sprawozdania finansowe, na co ile wpłynęło z licytacji, na co ile gdzie przeznaczamy. Dlatego przyszło mi do głowy, że czemu ja mam takich nie robić. Troszkę jest tak, że z Mariuszem działamy razem, troszkę jest tak, że każde z nas sobie, każde z nas sobie rzepkę skrobie, więc trochę jest tych działań aktywistycznych typowo moich, trochę naszych wspólnych, e, troszkę działań Mariusza Ławnika, więc dlatego ja będę robić co jakiś czas swoje sprawozdania finansowe. E, więc tak może troszkę od końca. E, po kolei co mnie ile kosztowało w ostatnim czasie. Mój wyjazd do Poznania, tutaj tak troszkę zakulisowo powiem, do audycji Zarazy, do nagrania podcastowego. E, tutaj sprawa <laughs> była nie do końca jasna, jak mi się tam uda pojechać. Miało być to tak, że przy okazji jeszcze jedną sprawę załatwię. I to miał być przejazd przez Poznań do Gdańska. Tu chodziło jeszcze o kwestię, żeby troszkę ruszyć ten mój remont w Bierkowicach, ale udało się tylko połowę planu, więc ym, udało mi się odpowiednio wcześnie ugadać z Kasią transgenderową, że do tego Gdańska mnie podrzuci, tam przenocujemy i po prostu jak już wypoczniemy, no to następnego dnia wyjedziemy z powrotem do mnie do Bierkowic. Ale było troszkę inaczej, trochę bardziej hardkorowo. Wyjazd do Gdańska miał kosztować niecałe pięćset złotych. Z Bierkowic do Gdańska powiem tak, nie jest to kwota duża, dlatego że po tym, co udało mi się skonsultować z moim znajomym byłym taksówkarzem, no to on by pobrał kwotę na pewno nie trzycyfrową, tylko czterocyfrową za taki wyjazd do Gdańska i byłaby to kwota dużo, dużo wyższa, więc po prostu byłoby tak, że Kasia by mi wyświadczyła przysługę. Ale wyjazd udał się tylko po części z Kasi powodów rodzinnych, więc wyjazd do Poznania i z powrotem w dwie strony kosztował mnie dwieście siedemdziesiąt złotych i były to pieniądze przeznaczone na L P G, dlatego że transgenderowa Kasia jeździ autem na L P G, na gaz. Dlatego są to koszty odpowiednio tańsze, tak samo jak na przykład przy wyjeździe do Czech po Neofolin. Są to koszty odpowiednio niższe, dlatego że L P G no, jest jednak trochę tańsze niż typowa benzyna.
Do tych dwustu siedemdziesięciu złotych należałoby policzyć na przykład jakieś drobne opłaty parkingowe jednorazowo, tam sześć złotych i, i tam chyba jeszcze jedna opłata, też jakieś pięć złotych, dodatkowo jakieś żywność, więc łącznie wyszło około chyba trzystu dziesięciu złotych mój wyjazd do Poznania. E, zaraz się odniosę, z jakich, z jakich funduszy był, był on pokryty. E, to jest, to są moje ostatnie wydatki. I teraz podsumuję wpływy i wypływy z mojego konta, częściowo na cele aktywistyczne, częściowo na opłaty, zobowiązania stałe. Więc z tego, co udało mi się podliczyć, od stycznia tego roku na konto wpłynęło mi niecałe dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Było to bodajże dwadzieścia tysięcy osiemset siedemdziesiąt złotych. No mniej więcej dwadzieścia jeden tysięcy. Razem z moim zarobkiem fuszki w terenie, różne, najróżniste, troszkę elektrycznych, trochę hydraulicznych, niecałe dwadzieścia dwa tysiące. Chociażby dlatego tak mało, że w lutym nie było żadnych zleceń, ani jednego zlecenia nie było w lutym. Bardziej styczeń, marzec i teraz obecnie kwiecień. Różne drobne zlecenia, więc to też są drobne kwoty zarobkowe. Więc wpłynęło mi na konto dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Zaraz to rozbiję na odpowiednie czynniki, skąd taka kwota. Wypłynęło mi z konta około szesnastu tysięcy złotych. Więc jeżeli by chodziło o wpływy, część jest to moja renta zdrowotna, do renty się odniosę osobno. Część jest to kwota ze zbiórki założonej na pomagam kropka p l. Część są to wpływy takie, które wchodziły i zaraz wychodziły, przeznaczone na odpowiednie działania aktywistyczne. I teraz się po kolei do tego odniosę, rozbijając na czynniki pierwsze. Z tych dwudziestu jeden tysięcy złotych największą kwotą jest kwota ze zrzutki. W tym momencie mam zebrane trzynaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć złotych, z czego trzynaście tysięcy trzysta sześć złotych zostało przelane na moje konto w dwóch ratach.
Nie mam spisanych tych dwóch rat z mojego konta, ale pierwsza to była coś chyba około siedem tysięcy osiemset, druga około czterech tysięcy. W każdym razie po odjęciu podatku i prowizji od kwoty trzynastu tysięcy trzystu sześciu złotych, bo tam jest jeszcze pięćdziesiąt do wybrania w tym momencie, czyli po odjęciu tych wszystkich opłat zostało mi realnie na koncie dwanaście tysięcy trzysta osiem złotych do rozdysponowania odpowiednio na cele remontowe. dwanaście tysięcy trzysta osiem złotych. Częściowo już we wcześniejszym segmencie udało mi się powiedzieć, na co te kwoty zostały konkretnie przeznaczone, okazać się fakturami. W tym momencie mam jeszcze zamówione meble do kuchni. Pod ten sam design, co mam szafkę pod zlewozmywak. W zeszłym roku, jak ta szafka była zamawiana, też mi zależało takie meble, tylko że coś nie były dostępne w tym designie. One się nazywają Dąb Sonoma i mam zamówione przez kuriera, które mają być dostarczone szafki kuchenne. Jednak cały czas czekam, już dłuższy czas. No wiadomo, teraz mamy taki, taki okres, że długo się czeka na dostawy. Mi pokazało w zamówieniu, że może to trwać trzy tygodnie, nawet prawie miesiąc. Więc zostało mi jeszcze około półtora tygodnia czekania na moje szafki. Więc to były jedne z ostatnich opłat, różne drobiazgi remontowe, na które raczej, raczej się staram brać faktury. W tym momencie, w tym momencie z tych, z tej kwoty dwanaście tysięcy, witaj Małgorzato, w tym momencie z kwoty dwunastu tysięcy trzysta osiem złotych, nie mam podliczone <laughs> tego tak dokładnie, bo część mam w gotówce wybrane, część mam jeszcze na koncie, ale jest to kwota plus minus siedem tysięcy pięćset złotych do rozdysponowania. siedem tysięcy pięćset złotych, około, plus minus. Um, więc to by było tyle, jeżeli by chodziło o segment dotyczący yy, właśnie kwoty zbiórkowej. Następnie odniosę się do kwestii mojej renty zdrowotnej.
Styczeń oraz luty. Były to dwie wypłaty za styczeń i za luty, które wynosiły odpowiednio dziewięćset czterdzieści trzy złote miesięcznie. Oraz miłe zaskoczenie dzisiaj, jak udało mi się tak bardzo dokładnie spojrzeć na moje konto, bardzo dokładnie, wnikliwie je przejrzeć, no to wychodziło, że za marzec, za marzec była to już podwyżka renty, tak powyżej tej granicy psychologicznej, czyli od marca jest to kwota tysiąc dwadzieścia cztery złote. tysiąc dwadzieścia cztery złote renty wypłacił mi urząd K R U S w marcu. I teraz kwiecień. Obiecano trzynastki, były trzynastki dla rencistów i dla emerytów. Więc jeżeli chodzi o trzynastkę, jest to kwota... Um, coś do mnie pisze. No właśnie, tak samo jak Mariusz, powiem, że proszę do mnie nie pisać, kiedy nagrywam się z relacją na żywo. Bo faktycznie wyskakują mi tu różne informacje, zakrywają mi ekran. Więc jeszcze raz się odniosę. Trzynastka włącznie z rentą tą regularną za kwiecień, była to kwota dwa tysiące sześć złotych. Więc łącznie od stycznia cztery renty jest to łączna kwota cztery tysiące dziewięćset szesnaście złotych. Renta. I są to omówione już dwa wpływy na konto, czyli jedna ze zbiórki na remont, druga kwota z renty oraz pozostałe były to takie pojedyncze kwoty od różnych osób w różnej wysokości na konkretne cele aktywistyczne. Była to na przykład kwota, o, z tego nie, nie mam jej dokładnie zapisanej, ale około pięciuset do sześciuset złotych, e, na przykład na różne wstępne formalności załatwienia związane e, z tą całą płcią nieokreśloną formalną, która to sprawa utknęła w trakcie, więc była to na przykład ta kwota. Kwoty przelewane mi na różne wyjazdy w teren, kwoty z przeznaczeniem na przykład pod zakup neofolinu oraz kwoty na inne działania typowo aktywistyczne, czyli coś, co zostało mi przelane, ale później od razu wychodziło zgodnie z założeniem na jakieś tam bardzo konkretne działania.
Więc tutaj myślę, że udało mi się omówić ten cały wpływ dwadzieścia jeden tysięcy złotych, niecałe. Następnie odniosę się do opłat, do zobowiązań stałych związanych z siedzibą bierkowicką, czyli kwoty wypływów z konta. Jest to niecałe trzy tysiące pięćset złotych. trzy tysiące pięćset złotych opłat za cztery miesiące, od stycznia teraz do kwietnia. Różne opłaty, czyli zobowiązania stałe typu, mam tutaj dwie, dwie sieci internetowe, jedną radiową, drugą z modemu. Czyli jak dziś jadę z komputerem, z laptopem, mam też dostępny internet, dlatego te internety są dwa. Jeden jest troszkę słabszy, drugi, ten radiowy, jest mocny, typowo właśnie do vlogów. Ym, inne opłaty stałe typu właśnie kredyt, dwa kredyty. Aż muszę się pochwalić, że się strasznie cieszę, że w tym roku kończę spłatę tych dwóch zobowiązań, tych dwóch kredytów. Jeden był zaciągnięty taki na szybko właśnie na wyjazd do Chwaszczyna na, ingura-, na inaugurację tęczowych społeczników. Um, część była to kwota tak wzięta trochę na zaś z przyszłej fuszki, którą mi zlecono. Trochę była to kwota zaciągnięta um, w pewnej firmie, gdzie udzielają szybkich właśnie pożyczek. Nazwy podać nie mogę, bo to różnie bywa. Ale są takie instytucje, które udzielają szybkich pożyczek. Była to w tym wypadku kwota pięćset złotych pożyczki. Do tego jeszcze była wykupiona przeze mnie polisa. Nie pamiętam teraz wartości, chyba coś około dwieście złotych. Taka polisa na życie, czyli dopóki mam kredyt, do tego czasu mam też polisę. I od zeszłego roku, od listopada ten kredyt spłacam. Za trzy miesiące kończę go spłacać, tą pożyczkę. Więc jest to jedna. Druga pożyczka, która mi się kończy w tym roku. Drugi ciężar, który spadnie mi z głowy Jest to taki większy kredyt, <laughs> chociaż dla niektórych mógłby się wydać bardzo mały, jak ludzie potrafią zaciągać tam ileś set tysięcy złotych. U mnie to było łącznie kwota około ośmiu tysięcy złotych kredytu. Pierwsza transza zaciągnięta w grudniu dwa tysiące szesnastego roku na różne opłaty i cele związane z siedzibą bierkowicką, czyli pierwsza zakupiona tona węgla z tego kredytu oraz na przykład opłacenie mm, zakupów hydraulicznych, albo na przykład opłacenie wtedy jeszcze tynkowania wewnątrz, tam pierwszej transzy związanej z tynkowaniem wewnątrz pomieszczeń i to pokrył ten pierwszy kredyt. Następnie był dobrany kredyt przeze mnie w kwocie około dwóch tysięcy złotych na zakup kamerki, która teraz nagrywa ze mną backup. I częściowo te dwa tysiące złotych w większej części zostały przeznaczone właśnie na zakup kamerki, już wtedy z myślą o vlogowaniu jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku, więc te dwa kredyty kończę spłacać. Pierwszy odpowiednio za trzy miesiące, drugi kończę spłacać w listopadzie. Więc powinno mi więcej zostawać w portfelu, miejmy nadzieję. I teraz jeżeli by chodziło jeszcze o wydatki na przykład związane z siedzibą bierkowicką, w tym roku poszło mi wyjątkowo mało węgla na opał. Były to dwie tony, które zostały zakupione przez darczyńcę. Dwie tony wartości siedemset pięćdziesiąt złotych za tonę. I był to najtańszy węgiel tutaj w tej okolicy Nowej Rudy Kłodzka i okolic. I została przeze mnie zużyta około jedna tona tego węgla na cały okres grzewczy. W tym momencie już od jakiegoś czasu nie palę w piecu, jest na tyle ciepło, że nie mam potrzeby palenia w piecu, więc wydaje mi się, być może, nie wiem, ale jest taka możliwość, że jedna tona przejdzie mi na kolejny okres grzewczy. Um, spojrzę w notatki. Um.
No właśnie. No właśnie, jeżeli by chodziło jeszcze o opłaty stałe, zerkając w notatki, jakimś cudem, nie wiem, gdzieś tam chyba udało mi się zagapić, ale mam nadpłatę za wodę. Za wodę w siedzibie. Jeżeli byli u mnie goście, na przykład te dwie dziewczyny, para transpłciowa, czy wtedy jeszcze Mariusz był, czy Alana, było nas tutaj więcej, to te opłaty były dość wysokie. Potrafiły sięgać rekordowych kwot, tam z tego co pamiętam chyba sześćdziesięciu złotych miesięcznie. Jak ja tutaj jestem w pojedynkę, no to ta kwota nie przekracza trzydziestu złotych za dwa miesiące, bo ja się tutaj rozliczam co dwa miesiące za wodę, więc ja tak automatycznie to liczę. Czyli by wychodziło około piętnastu złotych miesięcznie płacę, jeżeli jestem tutaj w pojedynkę. Więc chodzi po prostu o to, że mam bardzo dużą nadpłatę za wodę w Bierkowicach i dzisiaj udało mi się wysłać es em esem stan licznika do inkasentki, dlatego że tutaj polega to na tym, że inkasentka przysyła mi es em es, ja jej odpisuję, jaki jest stan mojego licznika i dostarcza mi, dostarcza mi rachunek za wodę w taki dość ciekawy sposób, dlatego że nie zagląda do domu, tylko po prostu wiesza ten rachunek w woreczku na furtce. W tym momencie ze względu na plagę rachunek miał być wysłany pocztą i byłby wysłany pocztą, ale z tego względu, że jest nadpłata, no to dopiero jeżeli, jeżeli skończą mi się fundusze z nadpłaty, no to dopiero wtedy dostanę jakiś rachunek, wtedy jeżeli już będę na minusie. Na razie jestem około siedemdziesiąt pięć złotych na plusie, jeżeli by chodziło o wodę w siedzibie bierkowickiej. Patrzę, czy nie ma komentarzy, ale nie widzę. Nie widzę. Dobrze. Jeszcze spojrzę, jeżeli by chodziło o rozliczenia.
Hmm. Właśnie, myślę, że z tych najważniejszych wydatków byłoby to na tyle. No właśnie, właśnie, właśnie. Jeżeli by chodziło o rentę jeszcze, z tego względu, że teraz mam, um, udało mi się otrzymać trzynastą rentę, no to była ona przeze mnie przeznaczona na przykład e, właśnie na mój wyjazd do Poznania. E, I te około trzysta złotych to naprawdę nie jest dużo, dlatego że udało mi się pojechać bezpiecznie e, samochodem. Wiadomo, do czego teraz piję, że jakby te środki, e, sposoby komunikacji miejskiej, krajowej niekoniecznie muszą być bezpieczne, dlatego najlepiej jeździć samochodem. Z Kasią udało mi się właśnie pojechać samochodem do Poznania, więc było to na pewno bezpieczniejsze. Kwota, no uważam, że nie była tak naprawdę wysoka, dlatego że Kasia liczy jakoś mniej więcej sobie od kilometra, chyba złotówkę z hakiem, więc naprawdę nie była to kwota wysoka. Jakby to miała być na przykład taksówka, byłoby to dużo, dużo więcej. Nawet jeżeli byłoby to z moim znajomym byłym taksówkarzem, to w żadnym wypadku nie byłoby to trzysta złotych, tylko więcej. Więc te trzysta złotych to naprawdę nie było dużo. Um, właśnie jeżeli by chodziło, ta część moja, moje, ta część mojego aktywizmu, która jest związana właśnie z Kasią transgenderową, e, tak trochę żartobliwie powiem, że mi się potrafią często zmieniać plany i nastawienia, ale u Kasi jest to jeszcze częściej, więc e, z tego względu ciężko jest się dogadać, ciężko jest coś uzgodnić, umówić się na sztywno. W pierwszej kolejności mieliśmy jechać do Gdańska samochodem, tam i z powrotem. Potem wyszło, że najprawdopodobniej transgenderowa Kasia w ogóle nie pojedzie. Później uzgodniliśmy, że odwiezie mnie do Wrocławia, dlatego że jest problem z tymi busikami prywatnymi, które jeździły między Wrocławiem a Nową Rudą i Kłodzkiem. Nie wiem, czy teraz one w ogóle nie jeżdżą, czy jeździ ich po prostu bardzo mało, ale z tego co wiem, już miesiąc temu było tak, że z dwunastu połączeń między na przykład Nową Rudą a Wrocławiem zostało cztery połączenia. W tym momencie trudno mi powiedzieć.
Dlatego stanęło na tym, że Kasia mnie podwiezie do Wrocławia. Potem powiedziała, że no dobrze, no zrobi mi przysługę, pojedzie ze mną do Poznania. Później na ostatnią chwilę ten wyjazd stanął pod znakiem zapytania z pewnych powodów takich, takich, <laughs> takich czysto, czysto po prostu dziwnych, teoretycznych, ale w końcu udało się pojechać, więc, więc to się udało, pojechać do Poznania na nagranie. Jeżeli by chodziło o inne plany, na przykład o wyjazdy po Neofolin, szczerze mówiąc, u Kasi te plany się tak szybko zmieniają, że jeżeli ja wiem, że ona ma coś w planie rano, to może być tak, że około południa to już dawno nie będzie aktualne, ta wersja się zmieni, a do wieczora ta wersja może się zmienić nawet dwu, trzykrotnie, więc tutaj ciężko nadążyć. Um, tak samo by mniej więcej było z wyjazdami po Neofolin, jeżeli tylko granice by na tyle zostały otwarte. Na ten moment jeszcze wiem, że na przykład gdyby to było tak, jak jest założone, coś mi Kasia wspominała piętnastego maja, około miałoby zostać granice otwarte, więc jeżeli by tak było, no to wtedy będę mieć możliwość wyjazdu po Neofolin, co odpowiednio będę ogłaszać. Zależy to też od innych planów życiowych Kasi, dlatego że ona ma ich sporo i od jej planów zależą moje plany aktywistyczne, dlatego też o tym wspominam. Um, widzę, że z moich notatek to wszystko zostało omówione, no, co zależało mi omówić. Więc dziękuję za, za to, że byliście, więc do zobaczenia na kolejnych segmentach. Dzięki.